Warto zwiedzić Jędrzejów, warto tutaj odpocząć, warto tu zamieszkać. Znajdujemy się w miejscu szczególnym dla historii Jędrzejowa. To teren wąskotorowej kolejki dojazdowej.
W sezonie turystycznym kolejka kursuje od 1 maja do 30 września. Zaczynamy majówką i kursujemy w każdą niedzielę miesiąca.
Zapraszamy, bo widoki, przepiękne krajobrazy ponidziańskie są godne tego i warte, aby zobaczyć z ciuchci jędrzejowskiej.
Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie wywodzi się z prywatnej kolekcji, prywatnej pasji doktora Feliksa Przypkowskiego. W 1962 roku rodzina Przypkowskich zdecydowała się przekazać swoje zbiory państwu i tak powstało Państwowe Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie z kolekcją zegarów słonecznych, wówczas trzecią co do wielkości na świecie. Dziś składa się z kilku części. Oprócz dawnego mieszkania doktora Feliksa Przypkowskiego, pełnego pamiątek, prezentujemy również kolekcję zegarów słonecznych, a w drugiej kamienicy pokazujemy apartamenty ucharakteryzowane na apartamenty pałacowe z wyposażeniem od XVI do XIX wieku. Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie można zwiedzać codziennie od wtorku do niedzieli, od 8 do 16. Grupy wszystkie są oprowadzane przez przewodników. Serdecznie zapraszamy.
Bez cystersów nie byłoby Jędrzejowa, ale myślę, że też cystersi są świadomi, że bez Jędrzejowa nie byłoby historii cystersów w Polsce. To najstarsze opactwo w naszym kraju. W tym kościele, który jest za nami, znajduje się moc skarbów, niespodzianek i ciekawostek. Zapraszamy do wnętrza. To romańskie, gotyckie i barokowe wnętrza kościoła cysterskiego. To przepiękny ołtarz główny z figurami świętego Wojciecha i mistrza Wincentego na zwieńczeniu tego ołtarza. To przepiękne barokowe organy, których elementy sięgają blisko 400 lat wstecz.
Do dzisiejszego Jędrzejowa, ówczesnej Brzeźnicy w 1140 roku przybyli pierwsi zakonnicy z francuskiego Morimondu.
I tutaj rozpoczęli budowę klasztoru, kościoła klasztornego, które stanowią dzisiaj jeden z najważniejszych zabytków w naszym powiecie.
To oczywiście osoba mistrza Wincentego Kadłubka, najstarszego polskiego kronikarza, biskupa krakowskiego, który w 1218 roku po złożeniu sakry biskupiej krakowskiej na piechotę przybył do Jędrzejowa i tu w murach tego opactwa dożył swoich dni. To oczywiście ojciec kroniki Polaków, nie bez przyczyny zwany ojcem kultury narodowej. To dzięki niemu znamy legendy o królu Kraku, o Wandzie, co nie chciała Niemca, o smoku wawelskim. Więc tak naprawdę przez pokolenia my jako Polacy uczyliśmy się miłości do ojczyzny z podań i legend przekazanych nam przez mistrza Wincentego. Kolejna perła w koronie Jędrzejowa to kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha, przedcysterski, podarowany przez Gryfitów mnichom, którzy tutaj przybyli. Dla nas powodem do dumy jest to, że w Jędrzejowie mamy w tak dużej, zachowanej formie zabytek, który dzisiaj liczy ponad 900 lat. Kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, przepiękny przykład późnego gotyku na terenie Jędrzejowa, chociaż z późniejszymi przebudowami. Kościół farny, główny kościół miasta Jędrzejowa. Warto zobaczyć, bo i style architektoniczne, wystrój, malowidła, freski są tego warte.
Znajdujemy się w kościele parafialnym Trójcy Świętej w Jędrzejowie. Historia tego kościoła sięga początków XV wieku.
Znajdujemy się w kościele świętego Szczepana w Michowie. Kościół pochodzi z końca XVIII wieku, zbudowany z drewna modrzewiowego.
Jesteśmy na terenie Jędrzejowskiej Strefy Ekonomicznej. Tuż za naszymi plecami kolejna duża firma stawia swój zakład. Będą tutaj produkowane profile aluminiowe. Na tej chwili trwają 4 budowy, a powstałych zakładów czy firm jest tutaj już 8. Warto zwiedzić Jędrzejów, warto tutaj odpocząć, warto tu zamieszkać.